Cześć wszystkim. Prosiłbym Was o radę, który według Was zegarek będzie lepiej pasował do mojej ręki. Z racji tego, że mam szczupłą rękę. Nie wszystkie zegarki będą fajnie wyglądać, większość będzie wyglądać beznadziejnie. Mam jeden zegarek na bransolecie. Jest czarna tarcza. Drugi jest na pasku skórzanym, też czarna tarcza. Trochę większa. Tutaj jest, nie widać, to jest, a w sumie widać, tarcza granatowa. Podstawowy model Gino Rossi, ale to nieważne, nie chodzi o firmę. I Casio, który w sumie mi się spodobał, bo ma taki po prostu młodzieżowy wygląd i też nie jest jakiś brzydki, plus jest mały. Teraz sobie przymierzę i powiedzcie, który według Was. Pierwszy jest ten Gino Rossi z tą tarczą granatową. W ten sposób wygląda. Mam wrażenie, że trochę za duży, ale i może trochę śmiesznie wyglądać. Model Pierre Ricaud, to się chyba tak czyta. Niestety jest o tyle głupi, że nie ma regulacji tego paska. Nie można go przesunąć. On jest przyszyty, więc nie mogę przesunąć go, żeby tutaj nie odstawało. I wygląda no, w ten sposób, że będzie takie coś. Teraz na bransolecie Casio troszeczkę no, dopasowałem go, bo miał znacznie więcej tych łączeń. Ja sobie jakby no, zsuwa się dotąd. Dźwignia to się nazywa, mogłyby pęknąć w ten sposób. I ostatni model, ten klasyczny Casio. Fajny pasek, taki niby polimerowy, ale troszeczkę jak plastelina. Taka, która się nie klei. W ten sposób wygląda. Teraz Wam pokażę wszystkie naraz. Dobra, i teraz wszystkie naraz. Prawa ręka jest trochę grubsza od lewej, ale to dlatego, że lewą miałem bardzo mocno złamaną i z przemieszczeniem. Który według Was fajny? Nie patrzcie na ten pasek, bo ten pasek i w sumie ten pasek mogę potem w razie czego wyregulować, że najwyżej go jakoś dotknę i zrobię więcej dziurek, żeby on tak nie odstawał, no bo na razie to beznadziejnie wygląda, jak odstaje.
Będę wdzięczny za radę. I to by było w sumie na tyle. Dzięki za uwagę.